Witajcie. Dzisiaj mam w związku z tym krajobrazem, jaki za mną widać, mam dla Was zagadkę. Co może być bielszego od śniegu? Śnieg jest taki biały, czysty, tak? Co może być bielszego od śniegu? Od razu tutaj mówię, że nie chodzi mi o Pana Boga, tak? Bo to jest jasne, że On jest bielszy od śniegu. Tak, jest czysty. Ale co jeszcze innego może być bielsze od śniegu? Pokazuję i objaśniam. Człowiek, który został obmyty ze swoich grzechów. Dawid modlił się do Boga, obmyj mnie, w psalmie jest tak napisane, tak? Obmyj mnie, a ponad śnieg bielszy się stanę, tak? Czyli nie będę taki jak śnieg, taki biały, tak samo jak śnieg, ale nawet bielszy będę od tego śniegu. Zobaczcie, jaki ten śnieg jest w ogóle niesamowity, jaki jest piękny, tak? A mimo to Dawid mówi, że będzie bielszy ponad śnieg, więc sumienie człowieka może być piękniejsze nawet od śniegu. Może być czystsze nawet od śniegu, ok? Czy to nie jest niesamowite? Moim zdaniem jest, dlatego zachęcam wszystkich do pokuty. Jak ktoś ma jakieś grzechy na swoim sumieniu, to myślę, że powinien pokutować, tak? A będzie... To jest wspaniałe uczucie też, wiecie, być wolnym od grzechów. Jak człowiek jest czysty, ma czyste sumienie i chodzi w tej czystości, to jest coś naprawdę niesamowitego. Człowiek nawet widzi te rzeczy, wszystkie, co nas otaczają w innych kolorach, tak? Ja kiedyś, powiem wam, w ogóle się nie zachwycałem tak zimą nawet, wiecie? Jak w tej chwili się zachwycam. Ja tutaj sobie chodzę i dziękuję Bogu, że jest tak niesamowicie, wiecie? Kiedyś nie byłem tak zachwycony zimą. No bo co? No bo zima, no co roku jest zima, nie? A w tej chwili widzę ją w innych kolorach, bo jestem czysty od grzechów, tak? Bóg mnie uświęca, więc człowiek widzi wszystko w innych barwach. Nawet jak nie jest tak kolorowo w życiu, tak? To człowiek i tak widzi wszystko w innych barwach, tak? Bo jest czysty, ma pokój w swoim wnętrzu, więc nie obawia się o nic, ok? W Izajasza jest napisane, że choćby wasze grzechy były czerwone jak szkarłat, jak śnieg zbieleją, tak? Więc jest porównanie do śniegu, ale Dawid nawet mówi mocniej, ok? W psalmie mówi, że ponad śnieg bielszy się stanę, czyli bielszy nawet od tego śniegu, ok? Bielszy od tego, co tutaj widzicie za mną, tak? To jest absolutnie niesamowite. Ok, to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że filmik się podobał, tak? Pozdrawiam.